Dzień dobry wieczór, Azeroth. Czas na kolejną klasę z serii, zostało nam ich już naprawdę niewiele, a dziś gościmy druida, który długo czekał na swoją kolejkę, także usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Zanim jednak zaczniemy, parę słów o sponsorze kanału, Eneba. Jest to świetne miejsce, gdzie znajdziesz gry na praktycznie każdą platformę. Sklep Eneba posiada już ponad 20 tysięcy pozycji do wyboru. Częste zniżki i promocje sprawiają, że zawsze możesz znaleźć tu coś dla siebie. Fani World of Warcraft znajdą tu prepaid, czas gry, jak i dodatek Dragonflight oraz karty podarunkowe, jeśli chcielibyście komuś zrobić przyjemny prezent. Eneba to marka, którą mogę w 100% polecić. Sugeruje to też doskonała ocena na Trustpilot. Tak naprawdę druid jest praktycznie jedną z ostatnich klas, jakie nam zostały i muszę powiedzieć, że robię tę klasę z przyjemnością, ponieważ to właśnie druid Feral jest moim mainem w War Within. Porozmawiamy sobie oczywiście o wszystkich specjalizacjach, jakie ma w rękawie. Jeśli ktoś ma zaległości z serią lub chciałby sobie przypomnieć inne klasy, zapraszam do playlisty w prawym górnym rogu ekranu. Znajdziecie tam wszystkie omawiane do tej pory. Miłego oglądania, a tymczasem zajmijmy się naszym miłośnikiem zwierząt i roślin. Większości z Was druid pewnie kojarzy się z nocnymi elfami, czyli Kaldorei z Malfurionem oraz Cenariusem z Warcrafta 3. Jest to bardzo trafne skojarzenie. Żeby jednak zrozumieć naturę na Azeroth, trzeba skojarzyć ją z tytanką Eonar, która jest jej wcieleniem i która zapoczątkowała życie na naszej planecie. Miała ona swoich pomocników w postaci Titan Keepers, czyli Frey, jak i Titan Forged, którzy niestrudzenie wykonywali dyrektywy od Titan Keepers, budując, rozsiewając, konstruując i strzegąc różnych placówek tytanów, jak i ich kreacji. Nie będziemy się rozwodzić na temat poszczególnych placówek, w których powstało życie, musicie natomiast wiedzieć, że są to strategiczne i centralne punkty życia i energii natury na Azeroth. Vale of Eternal Blossoms, Un'Goro Crater i Sholazar Basin. Może kojarzycie te punkty z różnymi zdarzeniami w World of Warcraft, ponieważ akurat te punkty są podatne na działania sił Void. W Battle for Azeroth widzieliśmy Vale of Eternal Blossoms skąpane w koszmarze i wizjach N'Zotha. Un'Goro Crater od zawsze w WoWie kojarzone było z bujnym, by nie powiedzieć dzikim klimatem flory i fauny. Hasają tam sporych rozmiarów dinozaury. To miejsce ma praktycznie klimat Jurassic Park, jakby się nad tym zastanowić. I pojawiło się też w moim zestawieniu Popkultura w World of Warcraft, na który bardzo serdecznie zapraszam w prawy górny róg ekranu, jak zwykle. Jeśli chodzi o pochodzenie i początki tej klasy, można powiedzieć, że jest ona starożytna. Tak jak wspomniałem wcześniej, druidzi kojarzą nam się z Cenariusem i Malfurionem, mistrz oraz uczeń. Jednak jeśli zapytalibyście różne rasy, kto był pierwszym druidem, odpowiedzi mogą być zaskakująco różne. Kanonicznie był to Malfurion, jednak Taureni odpowiedzieliby, że byli to Yaungole, ich pra-praprzodkowie.
Musicie wiedzieć, że Taureni są praktycznie tak samo starą rasą co Kaldorei, czyli nocne elfy. Wtedy, gdy Dark Trolls ewoluowały w nocne elfy, w tym samym czasie Yaungole ewoluowały w Taurenów i Taunka. Te dwie pokrewne rasy mają wspólnego przodka. Wszystko za sprawą Well of Eternity. Ta sama magiczna energia zmieniła nie tylko Dark Trolls, ale też właśnie Yaungolsów. Kanonicznie to właśnie Malfurion był pierwszym uczniem pana lasu Cenariusa, ale nie można zapomnieć, że to Yaungole mieli kontakt z magią ziemi i z samym Cenariusem jeszcze wcześniej niż Malfurion. To jednak ukochany Tyrande uzyskał szkolenie, które pozwala mu nosić to zaszczytne miano. To Cenarius nauczył go mowy lasu, mowy roślin i zwierząt. Zanim dojdziemy tu do wyszukanych zaklęć magii natury oraz potężnych zwierzęcych form, trzeba zacząć od języka samej natury. Malfurion miał niesłychany dar, potrafił zrozumieć szum wiatru, mowę liścia, bo musicie wiedzieć, że w lore Warcrafta drzewa naprawdę mówią. W książkach są fragmenty, gdy Malfurion z nimi nawet rozmawia. Dzieje się to na zasadzie telepatycznej. Oczywiście drzewa nie mówiły do niego bezpośrednio, lecz komunikowały się z nim w inny sposób. Wyobraźcie sobie, jak doskonałym zwiadowcą jest Malfurion. Mógł porozumieć się z roślinami jak zwierzętami na niebie. Mógł go ostrzegać, jak i go słuchać. Dlatego często widzimy Tyrandę sową. Ona też potrafi się komunikować ze zwierzętami, jednak na trochę innej zasadzie i w mniejszym stopniu. Przejdźmy powoli do specjalizacji. Tutaj druid jest unikalny, ponieważ jako jedyna klasa posiada 4 specjalizacje. Żadna inna klasa nie może pochwalić się takim asortymentem. Dlaczego? Ponieważ do druida zawsze była przylepiona łatka druid to klasa do wszystkiego i do niczego, lub inaczej Jack of all trades but master of none. Czy to jest jednak trafne określenie? Niezupełnie. I ostatnio sam się o tym przekonałem. Gram w WoWa od The Burning Crusade i zawsze uważałem druida za klasę niższej kategorii. Sam jednak nim nie grając, Feral to był dla mnie gorszy rodzaj Assassination Rogue, Balance to mierna kopia Maga Arcane, Guardian Druid i Restoration, tutaj ok, klasa miała swój oryginalny background, jednak od zawsze miałem przeświadczenie, że Feral i Balance nie mają swojego oryginalnego charakteru. To było kiedyś, nie grając klasą i co najważniejsze, nie znając lore. Dzisiaj wyprostujemy parę rzeczy przynajmniej z lorowej strony. Guardian Druid to obrońca natury w wielkiej zwierzęcej formie. Przybierając postać ogromnego niedźwiedzia, już na samym wstępie zastrasza przeciwnika swoją aparycją. Takiego druida znamy już od Warcrafta 3, co innego jednak nim grać. W końcu możemy poczuć ogromną dziką moc wielkiego zwierza, który ma w asortymencie parę niezłych sztuczek. Guardian to przede wszystkim obrona. Takie spele jak Barkskin czy Iron Fur to naprawdę ogromne ułatwienie, mitygując obrażenia. Z lorowej perspektywy druid w formie Guardiana potrafi wzmocnić swoje futro oraz nałożyć na siebie magię natury dodatkowo wzmacniając skórę tak, jakby była to mocna kora drzewa. Gdy jednak druid w tej specjalizacji odniesie spore obrażenia i wróg naprawdę spuszcza nam łomot, zawsze możemy użyć skilla o nazwie Frenzied Regeneration. Jest to potężny skill, który uratuje nam życie niezliczoną ilość razy. Ta dzika przemiana materii w połączeniu z magią natury zabliźnia ranę i daje zastrzyk adrenaliny, potrzebny do dalszego działania. Potężna forma pozwala nam zagłuszyć wroga rykiem. Spell Incapacitating Roar, a później przejść do szaleńczego ataku. Spell Berserk jest tu kolejnym must have w tej specjalizacji. Berserk daje nam boosta w obrażeniach, skraca przydatne cooldowny, obniża koszt spelli i jest to absolutny must have ogólnie dla klasy druid. Poza tym Guardian może mieć też połączenie z Elune, co pozwala nam przyzywać lunarne promienie, nie wychodząc z formy niedźwiedzia. Bo trzeba dodać, że wchodzenie i wychodzenie z formy w grze trwa praktycznie mniej niż sekundę. To w książkach i lore trwa to naprawdę trochę dłużej. Nie ma szczegółowego opisu transformacji w Guardiana, ale bodajże w książce Malfurion jest opis Hamula Runtotema zmieniającego się w kruka lub innego ptaka. Zamiana w niedźwiedzia jest też dobrym pomysłem wtedy, kiedy druid w normalnej formie jest śmiertelnie ranny. Będąc w wytrzymalszym ciele, może po pierwsze znieść ból o wiele lepiej i po drugie szybciej się zregenerować. Rage of the Sleeper to kolejny niesamowicie dobry spell Guardiana, który ma swoje korzenie w wyznawcach Ursoka. War Within wprowadził kolejny element do Fantasy Class, dając nam do wyboru dwie mini specjalizacje. Guardian ma Druid of the Claw oraz Elune's Chosen. Druid of the Claw to właśnie ta surowa potęga bestii, ta siła niedźwiedzia, o której wiedzą wszyscy wyznawcy Ursoka i druidzi specjalizujący się w tej właśnie formie. Elune's Chosen natomiast to dokładnie to, o czym mówiłem wcześniej. Poprzez kontakt z boginią Elune, Guardian Druid jest w stanie przyzwać niszczycielską energię Arcane, by palić wrogów na odległość. Specjalizacja Moonkin i w ogóle forma tej dziwacznej bestii jest jedną z najbardziej oryginalnych w całej grze od samego początku jej istnienia. Jest unikalna, zarówno pod względem wyglądu, jak i zdolności, których używa. Z lorowego aspektu jest również sporo do powiedzenia. Moonkin to przede wszystkim forma głęboko zakorzeniona w kulturze Night Elfów. Elune dała im moc do ujarzmienia mocy Arcane w postaci księżyca i słońca, poza tym władając też magią natury. Forma Moonkin, zwana też czasem Owlbear, ze względu na wygląd, duża postać misia i zewnętrzny wygląd ptaka, Moonkin był kontrą do spellcasterów w wojnie starożytnych, by karać demony na dystans, także ich geneza sięga daleko, daleko wstecz. Co jest bardzo interesujące w tej specjalizacji, to charakter magii słonecznej, ponieważ nigdzie indziej nie spotykamy tak wielu odniesień do tego ciała niebieskiego, z czym też Taureni mogą się w pełni utożsamić, będąc oczywiście wyznawcami słońca jako bóstwa zwanego Anshe. Tak naprawdę to cała filozofia tej specjalizacji opiera się na zaćmieniach, żonglowaniu magią słońca i księżyca, takie spele jak Solar Beam, Starfire, Moonfire, Sunfire, Starfall, Orbital Strike, Dobitnie mówią nam, z czym mamy do czynienia. Jest to istne bombardowanie ciałami niebieskimi. Jeśli kochacie filozofię nocnych elfów, ich sekretny tryb życia na uboczu, naturę i przede wszystkim ich boginię Elune, to Moonkin jest jej arsenałem. To chodzący minigun Elune, który zrobi z ciebie lunarne sito, a później spali promieniem słońca. Posiada również całkiem dobrą obronę jak na castera, ponieważ nie działa tutaj główny crowd control maga czy szamana, jakim jest Hex lub Polymorph. W War Within dwie mini specjalizacje to Elune's Chosen oraz Keeper of the Grove. W drugiej mamy położony większy nacisk na magię natury, gdzie drzewce są uzbrojone w moc Arcane, zwiększając tym samym naszą zdolność magiczną. Jest to w tym momencie najchętniej brane drzewko pod M+ i ogólnie grę z uwagi na to, że w większości przypadków efektywniejsza i prostsza niż Elune's Chosen. Chociaż z lorowego punktu widzenia to ostatnie powinno być bardziej brane pod uwagę, ponieważ, jak powiedziałem wcześniej, wybraniec Elune po prostu bardziej pasuje do charakteru Moonkina. Ta specjalizacja chce po prostu uleczyć cały świat. Ich lore i geneza jest głęboko związana z tym, jak działa magia natury na Azeroth. Druidzi leczący potrafią zgromadzić energię za wszystkiego, co żyje i tchnąć ją w ranę lub uszkodzone ciało i żywą tkankę, powodując natychmiastową regenerację. Sama Eonar, a później Freya nauczyła i pokazała, jak potrafi wyglądać życie, jak rośliny oraz zwierzęta potrafią ewoluować w piękne gatunki i rasy. Bez tytanki Eonar nie byłoby też Emerald Dream, wymiaru, który dostępny jest tylko dla wytrwałych druidów, studiujących i śniących. To wszystko jest ze sobą powiązane. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o wymiarze Emerald Dream, zapraszam w prawy górny róg ekranu, zrobiłem o nim odcinek. Healerzy w tej specjalizacji są tak głęboko związani z naturą, że ich forma przypomina drzewa. Było to szczególnie widoczne w starszych dodatkach do World of Warcraft, gdzie niejako forma ta była znakiem rozpoznawczym druida jako klasy. Teraz jest to opcjonalna wersja w talentach i tylko na czas określony. Druid Resto celebruje życie, świętuje je i pielęgnuje każdego dnia. Bratanek Hamula Runtotema bał się nawet o źdźbła trawy i chciał wyprawiać im pogrzeb. To jest oczywiście niekanoniczny bohater, ale łapiecie obrazek, w jakim stopniu druidzi walczą o każde życie. Rejuvenation, Life Bloom, Regrowth czy Wild Growth to podstawowe skille leczące tej specjalizacji. Dodać trzeba, że charakter naszego healera jest tutaj zawarty w trzech literach. HOT, czyli Healing Over Time, znaczący to, że nie ma tutaj takiej rampy jak w przypadku Priesta bądź szamana, który jednym healem potrafi uleczyć połowę życia, lecz musi mieć do tego dobre warunki. Druid będzie raczej skupiał się na nałożeniu paru skilli leczących, by uzyskać efekt nakładki. Innymi słowy, druid jest healerem, który musi pomyśleć przed dużym damage'em, zamiast na nie reagować.
Wspomniany spell Incarnation Tree of Life pomoże nam poczuć się jak za starych dobrych czasów. Poza tym dodane w War Within drzewka, czyli Windstalker oraz Keeper of the Grove, o którym już mówiłem. Wildstalker występuje w specjalizacji Feral, o którym też za chwilę, i właśnie Restoration bazuje na formie kota oraz dotach nakładanych na wrogów. Lorowo Wildstalker to taki dziki druid, który mieszka na odludziu i generalnie woli formę zwierzęcą niż swoją własną postać, ponieważ tak bardzo utożsamia się ze swoją dziką naturą. A jeśli mówimy o dzikiej naturze, to Feral jest jej uosobieniem. Wszystko, co lubicie w dzikich kotach. Zawziętość, szybkość, instynkt zabójcy, kły, pazury i niesamowita zdolność adaptacji. Feral to specjalizacja DPS, która skradła moje serce. Ci, którzy śledzą kanał na bieżąco, a przede wszystkim śledzą streamy, wiedzą, kim i czym gram. Feral to forma kota drapieżnika, Apex Predator, który nie odpuszcza celowi i ofiarze. W wojnie starożytnych demony na własnej skórze poznały, jaką moc ma natura i dzikość druidów oraz Wild Gods. Rola druidów Feral jest znacząca. To trochę tacy dzicy myśliwi, którzy dbają o balans, wiedzą, że poprzez śmierć można dać życie. Zabijają chore i niebezpieczne żywe istoty, by wzmocnić inne, chroniąc balans w przyrodzie. Robią to za pomocą krwawień, tnących jak żyleta pazurów i rozrywających mięso kłów. Takie skille jak Rip, Thrash czy Swipe to przede wszystkim ogromne łapy i pazury potrafiące przebić pancerz warriora. Ofiara taka szybko wykrwawia się z głębokich ran czy odniesionych zakażeń, a jeśli jeszcze stoi na nogach, niesamowity refleks kota wykończy go uciskiem masywnych szczęk na szyi bądź rdzeniu kręgowym. Feral jest w samym środku, czuje smak krwi, gdy rozrywa mięśnie i ścięgna, zalewa go dzika i pierwotna żądza, taka sama jak w przypadku worgenów. Swoją drogą jest jedna zakazana przez arcydruida Malfuriona ścieżka druidyczna, zbyt nieprzewidywalna i niebezpieczna, o której powiem przy okazji innego odcinka. Feral to czysta, pierwotna siła instynktu. Druidzi z tej szkoły często trzymają się z dala od cywilizacji. Są przypadki, że nie wychodzą ze swojej formy miesiącami, polując i egzystując razem z innymi zwierzętami. Na początku wspomniałem o podobieństwach z Rogue, ponieważ mamy ten sam system zarządzania, combo points i energia. Dla osoby, która lubi te 5 punkcików, a później soczysty damage z nich wynikający, nie zawiedzie się, ponieważ głównym point spenderem jest tutaj Ferocious Bite. Masywne zęby i szczęki druida idą tu w ruch i zapewniam was, jest to szalenie satysfakcjonujące, gdy wejdzie animacja spela za każdym razem. Tak jak mówiłem wcześniej, druid czerpie swoją siłę z magii natury. Jest to czasem mylące, ponieważ moglibyśmy sądzić, że wiatr jest elementem i żywiołem. Bardziej tu pasuje szaman, a tymczasem widzimy też, że druid wspomaga się spelami na podstawie wiatru. Mówię tutaj na przykład o Ursol Vortex czy Cyclone.
Poza tym muszę wspomnieć o takich klasykach jak Entangling Roots, które pojawiają się jeszcze w Warcrafcie 3 i które używał sam Cenarius. Druid jest fascynującą klasą. Powiedzenie Jack of all trades but master of none jest moim zdaniem niesłuszne. Ta niezwykła sytuacja, czyli aż cztery specjalizacje, definiują właśnie charakter klasy. Jej rezolutność i adaptację, tę zdolność do przystosowania się do każdych warunków daje druidowi ogromną siłę. Klasa ta łączy pokrewne dusze. Mamy takie organizacje jak Druid of the Claw, Druids of the Grove, Druids of the Fang czy Druids of the Sight. Ta różnorodność wynika nie tyle z przyjętej formy i stosowania się do określonej szkoły druidycznej, ale też do światopoglądu. Niektóre są z natury dobre, niektóre na odwrót, na przykład wspomniany Druids of the Fang, czy niesławni Druids of the Flame, założone przez arcydruida Fandrala Staghelma. Nie będziemy zajmować się tu jego postacią, bo byłoby niesprawiedliwe zamieszczać mu tylko parę akapitów, ale na pewno do niego wrócimy w osobnym odcinku, ponieważ jest to fascynująca postać. Samych Druids of the Flame widzieliśmy stosunkowo niedawno, gdzie pomogli Fyrakowi przedrzeć się do Emerald Dream. Zresztą dla druidów ostatni patch do Dragonflight był wyjątkowy, ponieważ pierwszy raz w historii World of Warcraft byliśmy świadkami tak mocnego przenikania się wymiarów. Podsumowując, jeśli lubicie zwierzaki, jesteście w Greenpeace i adorujecie przyrodę, jest to klasa dla ciebie. Jeśli uwielbiasz oglądać koty na YouTube, to też klasa dla ciebie. I jeśli po prostu chcecie rozrywać wroga na kawałki w jak najbliższym kontakcie, będąc przy tym eco-friendly, to również klasa dla ciebie. Dziękuję za spędzony razem czas. Nie zapominajcie o dawaniu lajka, subujcie kanał, bo w ten sposób dajecie mi ogromną motywację. Ściskam mocno patronów i ogromnie dziękuję szczególnie tym stałym patronom VIP. Jesteście niesamowici. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.